Phi Long?
I don't think so.
Phi Long?
<laughs>
Dzisiaj jest twój szczęśliwy dzień, spełniamy wszystkie twoje życzenia.
Weźmiecie mnie na zakupy?
Jedźmy do Centrum Modlińska sześć D. To będzie mostem gdańskim, przez Pragę Północ i później w kierunku Białołęki. szesnaście minut. Proszę bardzo.
Dziękuję. Jesteśmy na miejscu, Modlińska. Idziemy do środka, bo jest zimno i spełnimy tutaj Phi Longa wszystkie marzenia.
Chciałbym bubble tea. Wezmę Bạc Xíu coffee.
Proszę bardzo. Zadowolony?
Dziękuję. Jest taka wietnamska kawa z mlekiem kondensowanym. Mmm.
To jest pościel dla Phi Longa.
To dla Phi Longa?
On wstaje i atakuje każdy dzień. Dla ciebie, Phi Long.
Wow, dziękuję, dziękuję. Asian style to jest jeden z najostrzejszych zup na świecie.
No, to jest crazy. Tego się nie da zjeść.
Dla Phi Longa wszystko?
Tak, dla Phi Longa. Więcej nie ma. Do końca miesiąca jest drugiego listopada.
Phi Long, ja, ja bym chciała to. Phi Longa, kupisz mi? Jesteś głodny, Phi Long?
Idziemy jeść.
Idziemy jeść?
To jest pho bez tę zupę i jest taki sos czarny z wołowiną.
Ja muszę experience wietnamski prawdziwy.
Yummy.
Mmm, mhm.
Delicious. Jeżeli ktoś lubi jeść na Bakalarskiej, ja wiem, że dużo ludzi lubi, to teraz jest taka opcja właśnie na Pradze Północ, blisko Koźmina, Centrum Modlińska. Jest tanio.
Spełniamy tu wszystkie marzenia. Jest. Co ty to kupiłeś?
Mega fajne jedzenie, mega fajny dzień.
Kogo marzenia spełniamy jako kolejne?
Musimy Oli teraz.
Dobrze. To <laughs>
Nikt o mnie nie myśli.